Czy jak masturbuję się do lesbijskiego porno, to źle? I jestem pederastą, czy to normalne?
Powiem ci, nie mam takich doświadczeń, ale co odczuwasz? Lubisz kobitki?
No kurwa.
No to nie jesteś pedałem, jak lubisz kobitki.
No tak, ale lesbijskie porno to one też są takie.
Słuchaj, coś ci powiem. Nie mam za bardzo doświadczenia, ale Koran tłumaczy, że to wszystko jest w porządku, jak dokładnie ci cytuję, jak kobieta z drugą kobietą zaspokaja tak zwane, oni chyba to nawet cytują wprost, swędzenie. Więc słuchaj, Eustachy, nie bój się, wszystko jest w normie. Nawet gdybyś tam było 6 kobitek, to dalej jesteś facetem. <laughs> Bywaj, cześć, nara.
A dzięki.
Nawet, a jakbyś dał radę, to nawet sprawnym facetem.
Tak jest.
No.
Wiesz,
<laughs> Ale ma fajne rozterki faceta.
nie każdy takie może mieć, słuchaj.
<laughs> No, dobrze, cześć.
Tak. Niech będzie, no. Każdy po swojemu.
To wszystko jest jeszcze zgodne z boskim planem.
Tak?
Tak.
Skoro tak mówisz.
No co mówię, no słuchaj. Kobieta jest stworem idealnym. Stworzeniem idealnym. Nie.
Potworem idealnym. <laughs> Dzień dobry wieczór, słuchamy.